Na poważnie podeszłam do śpiewu 6 lat temu. Od tamtej pory nie wyobrażam sobie życia w sumie bez tego. A przed śpiewem od 4. roku życia uczyłam się gry na skrzypcach w prywatnej szkole tutaj w Puławach.
Uczę się śpiewać u pana Matrasa około 2 lat już. A wcześniej śpiewałam od przedszkola w sumie, ale to tylko tata mnie przygotowywał.
Zaczynałam od śpiewania właśnie i od grania na wiolonczeli i na fortepianie też się uczyłam grać. I dopiero wzięłam tak bardziej na poważnie to w gimnazjum i wtedy zaczęłam właśnie tutaj uczęszczać na zajęcia na śpiew i zapisałam się też do szkoły muzycznej w Lublinie na wiolonczelę.
Przy występach solowych zawsze mi towarzyszy stres, to mogę powiedzieć, a gdy wiem, że jest ktoś jeszcze obok, na przykład, kto robi chórki albo podgrywa mi, albo razem śpiewamy, to zawsze jest jakieś wsparcie obok i jest inna atmosfera.
Łatwiej śpiewa się raczej w grupie, bo zawsze ktoś wesprze i zawsze jest to oparcie z tyłu.
W większej grupie występuję od dziecka, więc jestem przyzwyczajona i już mnie to nie stresuje praktycznie wcale, a jednak przy solowych występach stres mi towarzyszy bardzo.
Przychodzę raz w tygodniu na godzinę, a jeszcze mamy dodatkowo śpiew zespołowy, który też trwa godzinę raz w tygodniu. Wydaje mi się, że odkąd zaczęłam tutaj przychodzić, to mój głos się rozwinął, a przynajmniej skala głosu się rozwinęła na pewno.
W sumie to od niedawna zaczęłam pisać swoje utwory. Wszystkiego po trochu słucham, śpiewam różne gatunki właśnie.
Preferuję śpiew, ale bez skrzypiec również sobie nie wyobrażam życia, bo jest to taki element, który dodaje wszystkiego do całej muzyki.
W pierwszej kolejności to raczej myślę, żeby skończyć szkołę muzyczną, a potem będę bardziej nad tym myślała, ale no na pewno nie zostawię tego.
Cały czas się nad tym zastanawiam, czy brać to na poważnie, czy jako hobby. Na razie to jest takie jeszcze niepewne, ale myślę, że muszę jeszcze się nad tym zastanowić bardzo poważnie. No ale na pewno nie zrezygnuję z tego.
I wanna sing, I wanna shout, I wanna scream till the walls dry out.